Pomysłowi, kreatywni.
Rozmowy ze świata.
Zaprasza Tomasz Słodki.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Witam Was bardzo serdecznie w naszym warszawskim studiu podcastowym. Doleciałem do Warszawy i dzisiaj rozmowy ze świata z Polski, z czego bardzo mocno się cieszę i witam od razu moją gościnię Gabriela Bajek. Dzień dobry, Gabrielo, kłaniam się.
Dzień dobry, cześć.
Kiedyś nauczycielka, dzisiaj nauczycielka niesystemowa. Co to znaczy niesystemowa?
Niesystemowa to już kiedyś na ten temat rozmawialiśmy. Nauczyciel niesystemowy to jest taki, który wyszedł z tego naszego polskiego, a właściwie pruskiego systemu i teraz zajmuje się własną firmą, własną działalnością gospodarczą i w tym momencie też uczę innych nauczycieli wraz z Sabiną Polak-Tokarz, jak gładko wyjść z systemu i jak zarabiać fajne pieniądze, będąc nauczycielem.
Tworzysz markę i grupę Biedny Nauczyciel, Bogaty Nauczyciel. Od razu mi się kojarzy Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec Roberta Kiyosakiego. Czy to nawiązanie do tej książki?
Tak, tak, dokładnie. To jest nawiązanie do tej książki, ponieważ nasza grupa Biedny Nauczyciel, Bogaty Nauczyciel, jak już powiedziałam, tworzę z Sabiną Polak-Tokarz. Dobija już do prawie 13 tysięcy członków. Mamy już prawie 13 tysięcy członków na tej grupie i razem ta grupa jest po to, aby motywować, dawać kopa nauczycielom i pokazywać, że nauczyciel jest w stanie zarabiać fajne pieniądze. Także na naszej grupie możecie znaleźć mnóstwo wskazówek, co zrobić jako nauczyciel, żeby mieć fajną pensję.
A jakie najczęstsze pytania pojawiają się na tej grupie?
Pierwsze najczęstsze pytania, które dostajemy w ogóle, kiedy, żeby dostać się do tej grupy, my musimy to potwierdzić i zawsze te pytania widzimy. I osoby, które chcą być w naszej grupie, mogą takie pytania zadawać. Właśnie stąd wiemy, jakie są najczęstsze pytania. Pierwszym najczęstszym pytaniem to jest, jak zarabiać więcej. To jest bardzo ogólne pytanie. Drugie pytanie, i tutaj powiem niestety, ponieważ bardzo często nauczyciele pytają, co zrobić, aby się przebranżowić. Nie chcą być już nauczycielami, mają dość tego systemu, chcą z niego wyjść jak najszybciej i szukają jakichś sposobów, żeby już nimi nie być. I trzecie pytanie to jest, jak pozyskiwać klientów, jak mieć więcej klientów, jak mieć więcej uczniów na swoich zajęciach. To są trzy najczęstsze pytania.
Bo nauczyciel to nam się zazwyczaj kojarzy z taką osobą, która pracuje po prostu w szkole, a ty tutaj mówisz, jak zrobić, żeby zarabiać więcej pieniędzy. Co to znaczy? Korepetycje?
No właśnie, fajnie, że użyłeś tego słowa. Nie umawialiśmy się na to słowo, ale super, że ono tutaj nam wybrzmiało, dlatego że właśnie nauczyciel, który pracuje w szkole, szczególnie językowcy, udzielają te nasze zwane korepetycje. Ja bardzo nie lubię tego słowa, bo dla mnie to słowo jest pejoratywne, umniejsza nauczycielom, bo oni nie dają korepetycji. To są osoby, które oferują swoje zajęcia, które udzielają zajęć, udzielają lekcji, ale nie korepetycje, bo kiedyś korepetycje nam się kojarzą właśnie bardzo negatywnie. Ja chodziłam na korepetycje angielskiego, na korepetycje z matematyki, bo w szkole nie było wystarczająco dla mnie albo potrzebowałam indywidualnego podejścia.
A czy mógłbyś powtórzyć jeszcze swoje pytanie, bo tutaj zajęliśmy się korepetycjami i powiedziałam, że fajnie, że to by wybrzmiało, a twoje pytanie dotyczyło?
No, chciałbym w ogóle dowiedzieć się, jak nauczyciele mogą zarabiać więcej pieniędzy, skoro no, jak pracują w szkole, to co? To po pracy, czy w ogóle rezygnują ze szkoły i zaczynają, nie wiem, no powiedz mi, bo nie mogę znaleźć jakby pomysłu na to, jak mogą zarabiać większe pieniądze, skoro cała grupa jest właśnie o tym biedny, bogaty.
Mhm. Więc na początku to jest tak, że tak jak było na moim przykładzie i wielu innych przykładach, które znam, było tak, że my zaczynamy pracę w szkole. Jako językowiec uczę języka angielskiego, oczywiście po pracy w szkole dawałam wcześniej te swoje korepetycje. I w pewnym momencie zauważyłam, że absolutnie praca w szkole mi się nie opłaca, ponieważ miałam dwie pensje, a moją większą częścią pensji były zajęcia dodatkowe, które dawałam po pracy. No ale pracowałam na przykład od godziny 8 do godziny 15 w szkole, a potem od godziny 16, ponieważ potrzebowałam jeszcze czas, żeby dojechać do domu, od godziny 16 do godziny 20 udzielałam korepetycji. Więc tak naprawdę nie miałam życia prywatnego, nie miałam też czasu, żeby się rozwijać. I taki na przykład jest pierwszy etap, że po prostu ktoś zaczyna pracę w szkole i pracuje tylko w szkole. Potem zaczyna pracować w szkole i udzielać zajęć dodatkowych i w pewnym momencie zdaje sobie sprawę, że już nie chce uczestniczyć w tym systemie, nie zgadza się na ten system, który jest teraz i twierdzi, że ma już tego dosyć. I wtedy przechodzi na własną działalność, otwiera swoją firmę i stara się ją tutaj rozwijać.
No dobrze, ale to w takim razie, czy te 13 tysięcy osób, 13 tysięcy nauczycieli nie odejdzie z państwowych instytucji, ze szkoły i czy system szkolnictwa się przez ciebie nie załamie?
Mhm. To, co działo się kiedyś, to zawsze śmiałyśmy się z Sabiną, że osoby, które wymyślają kolejne genialne pomysły, dają nam wędkę do tego, żebyśmy my zarabiały jeszcze więcej, bo dzięki temu jesteśmy w stanie stworzyć kursy, szkolenia dla nauczycieli na podstawie tego, co zostało wymyślone przez osoby do tego kompletnie niekompetentne. Więc nie, absolutnie się tego nie obawiamy, dlatego że wszyscy nauczyciele po pierwsze ze szkoły nie zrezygnują i nie jest to dla każdego, więc jeśli ktoś jest w takim teraz momencie, że ma tej szkoły dosyć, że ma dosyć pracy w szkole, a takich przypadków jest coraz więcej, to też nie rekomenduję tego, żeby ktoś stawiał wszystko na jedną kartę, rzucał szkołę, rzucał papierami, ja otwieram teraz swoją własną działalność gospodarczą, własną firmę i będę udzielała zajęć dodatkowych. Nie, bo to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby był taki po prostu przepływ między tym wszystkim. To może być bardzo stresująca sytuacja, więc po co narażać siebie na takie stresogenne sytuacje? Można zrobić to płynniej. Na przykład, jeśli już do naszej głowy wpadnie pomysł, że chcę zrezygnować z pracy w szkole, chciałabym zrobić coś więcej, chciałabym postawić na siebie, chciałabym otworzyć własną firmę i organizować kursy online, organizować kursy 1 na 1, kursy grupowe, stacjonarnie online, to skupmy się na dwóch rzeczach jednocześnie. I w pewnym momencie będziemy w szkole, będziemy mieli swoją firmę, swoją jedną działalność, jednoosobową działalność gospodarczą i żeby no właśnie nie rzucać się na tą głęboką wodę. I kiedy przyjdzie maj, bo maj to jest okres składania wypowiedzenia, to radzę wtedy dopiero złożyć wypowiedzenie, kiedy nasza firma już się na tyle rozwinie, że nie będzie nam przynosiła tyle stresu i takich stresogennych sytuacji, że będziemy myśleli, a co jeśli nie znajdę klientów, a co jeśli nie znajdę uczniów, którzy będą chcieli skorzystać z moich usług. Bo już wtedy będziemy mieli pulę uczniów, pulę klientów, którzy będą chcieli z nami współpracować i wtedy lżej z pewnością będziemy w stanie zrezygnować z pracy w szkole.
Oglądamy rozmowy ze świata. Za 20 minut godzina druga. Jesteśmy w studiu podcastowym. Widzę, że pojawiają się pierwsze komentarze, proszę Państwa. Irbis napisała: stworzenie nowych jakości, jakie płyną w kształtowaniu edukacji, daje przestrzeń na odzyskanie tego, co było w nauczaniu przyjemne zarówno dla nauczającego, jak i nauczanego. Fajny pomysł, własna działalność i tworzenie przestrzeni tam, gdzie jest potrzebna. Co do systemu, niech upadnie, dzięki temu zrodzi się zmiana płynąca od dołu. Będą ci, co będą wybierać tradycyjną pracę nauczyciela, inni wybiorą nowe jakości i w tym odnajdą siebie. Widzę, że Irbis jest bardzo aktywna, dziękujemy oczywiście za te komentarze. To, co robię też w swojej pracy, zachęcam klientów do pomostu, tworzenia firmy w lekkim przejściu między jednym a drugim, by był stabilny grunt i głowa spokojna. Bardzo dziękujemy za te komentarze. Jeśli ktoś by chciał jeszcze podzielić się swoimi przemyśleniami, to zapraszamy, jesteśmy na żywo. A gdybyś mogła wymienić takie trzy największe bolączki i problemy nauczycieli, to pierwszy?
Pierwsze to jest takie misjonarskie podejście do nauczania. Jestem nauczycielem, moją misją jest nauczanie, a za misję no nie powinniśmy dostawać fajnych pieniędzy, prawda? Więc tutaj podejście misjonarskie trochę wypiera to, że nauczyciel też powinien skupiać się na finansach, myśleć o tych finansach, szkolić się o finansach, szkolić się również ze sprzedaży, szkolić się o tym, jak zmonetyzować tą wiedzę. I właśnie my to robimy. Grupa Biedny Nauczyciel, Bogaty Nauczyciel to robi, pomaga w znalezieniu, dokształceniu się, jak sprzedawać, jak pozyskiwać klientów, jak się szkolić również, jeśli chodzi o strefę finansową. To jest taki pierwszy problem, jeśli chodzi o nauczycieli, czyli misjonarstwo.
Mhm.
Drugi problem to jest zdecydowanie to, że polska szkoła jest totalnie niedofinansowana, a jeśli szkoła jest niedofinansowana, to edukacja jest słaba. Niedofinansowana edukacja równa się słaba edukacja. I nauczyciele nie chcą pracować w niedofinansowanych placówkach, bo jeśli wiedzą, że na przykład na papier, albo na markery, albo na tablicę interaktywną, czy nawet normalną, szkoła nie ma pieniędzy, to tym bardziej nie będzie miała pieniędzy na to, żeby ich pensja była na fajnym poziomie. To jest drugi problem. A trzeci problem to jest to, co ostatnio zauważyłam na Facebooku i na grupach facebookowych, to jest wypalenie. Na Facebooku jest bardzo dużo grup skierowanych do nauczycieli, które te grupy wspierają nauczycieli, pokazują różne ścieżki rozwoju, jak sobie poradzić w stresogennych sytuacjach.
I myślę, że to nie będzie wygórowane to, co powiem, że przynajmniej każdego dnia pojawia się co najmniej jeden komentarz o tym, że ktoś albo wraca z urlopu macierzyńskiego, albo wraca z urlopu L4, albo wraca z urlopu, który podratował jego albo jej zdrowie i jak myśli o pracy w szkole, to są łzy w oczach, ścisk w klatce, pocą się dłonie i po prostu bardzo źle psychicznie się z tym czuje. Więc myślę, że to jest trzeci problem.
No tak, trzeba wziąć pod uwagę to, co były minister edukacji narobił w polskiej edukacji te ostatnie lata. To było przecież coś okropnego, jakiś zamordyzm nauczycieli, manipulowanie prawdą, choćby ta książka HIT, która powstała. No ale to jest jakby osobny temat na osobną rozmowę. Kończy się rok 2023. Jakbyś mogła podsumować pokrótce, co wam się udało zrobić?
Ja nawet bym nie powiedziała, co nam się udało zrobić, bo właśnie też mam te...
Tylko co zrobiłyście?
Dokładnie, i ty myślę, że też wiesz, o co chodzi, a nie, że udało mi się, ale to, co zrobiłyśmy i to było naprawdę ekstra, to pierwszy nasz taki duży projekt to jest Akademia Przedsiębiorczego Nauczyciela. Pod koniec czerwca organizujemy Akademię Przedsiębiorczego Nauczyciela wraz z Sabiną Polak-Tokarz i wtedy nauczyciele są z nami przez 6 tygodni. I przez 6 tygodni nauczyciele organizujemy dla nauczycieli 2 szkolenia w tygodniu, czyli tych szkoleń jest aż 12, a zwieńczeniem tego czasu są audyty. Audyty ofert, bo główny cel Akademii to jest stworzenie swojej oferty po to w wakacje, żeby we wrześniu ruszyć pełną parą, no i właśnie dla swojego biznesu tą ofertę już mieć, dla swoich klientów mieć ją fajnie rozpisaną, z fajną komunikacją. To był główny cel Akademii, natomiast w trakcie wyszły nam również poboczne cele Akademii, takie jak na przykład uczestniczki, bo większość to była uczestniczek, nawiązywały ze sobą współpracę, pootwierały się nowe projekty, pootwierały się nowe pomysły, nowe projekty online, nowe projekty stacjonarne, więc Akademia Przedsiębiorczego Nauczyciela to jest po prostu game changer, jeśli chodzi o nauczycieli. To jest pierwszy projekt duży. Drugi duży projekt to jest konferencja Szczyty Osiągnięć, która w tym roku była w październiku i w 2024 również będzie w październiku na Dzień Nauczyciela właśnie. I konferencja składa się z 3 dni, spotykamy się w hotelu, w pięknym hotelu, z fantastycznymi salami, które są genialnie wyposażone. W tym roku będziemy miały 3 dni i 3 panele. Panel biznesowy, panel metodyczny oraz panel psychologiczny. No i właśnie tam zjeżdżają się nauczyciele i znowu ten swój warsztat nauczycielski, jeśli chodzi o pracę w systemie i pracę poza systemem, doszlifowywują. I trzeci projekt, taki duży, to jest coś, co my dajemy całkowicie bezpłatnie dla członków naszej grupy. To są wywiady raz w miesiącu, w przedostatni piątek miesiąca Organizujemy bezpłatne wywiady. My przeprowadzamy te wywiady z osobami, które chcą się dzielić swoją wiedzą, mają fantastyczną wiedzę na temat, czy to jest psychologia, czy to jest biznes, czy to są social media, czy to jest wizerunek, prawo. Takie wywiady przeprowadzamy i to jest naprawdę coś fajnego, bo to jest całkowicie bezpłatne, dużo osób bierze w tym udział i to jest bardzo fajna wartość i fajna inicjatywa, która jest na naszej grupie Biedny Nauczyciel, Bogaty Nauczyciel.
I o tym wszystkim Gabriela Bajek. Jeszcze pytanie od Irbis. Gratuluję zapału i sprawczości w tworzeniu biznesu wśród nauczycieli i dla siebie samej. Mam do ciebie pytanie, co dało ci inspirację do zmiany, twojej zmiany i by pokazać innym, że można?
A, już mówię. Bardzo często to są pieniądze. I kiedy ja założyłam swoją firmę Neurolingo i to był lipiec, pamiętam. Ja jeszcze nie miałam wtedy 26 lat, ale wchodziłam już w ten wiek, gdzie muszę płacić podatki. I kiedy zobaczyłam swoją pensję, to spadłam z krzesła i powiedziałam, że absolutnie nie mogę doprowadzić do tego, żeby zarabiać tak małe pieniądze. I to był bardzo duży kop motywacyjny. W dodatku miałam wokół siebie osoby, które były biznesowo lepsze ode mnie i one też mnie wspierały i kopały i motywowały do tego, żebym w końcu zostawiła w szkołę. Więc pieniądze to był motywator do mojej zmiany i potem tak się potoczyło z Neurolingo, a potem dołączyłam do Biedny Bogaty Nauczyciel, żeby wspierać innych, ponieważ ja przechodziłam dokładnie to samo, co teraz, albo jeszcze kilka miesięcy temu przechodzili inni nauczyciele.
Bardzo dziękuję. Jak możemy dołączyć do grupy?
Do grupy możecie dołączyć poprzez Facebooka, wpisujecie Biedny Nauczyciel, Bogaty Nauczyciel i tam jest to miejsce.
Zapraszamy i odsyłamy. Ja dziękuję bardzo.
Dokładnie tak.
Gabriela Bajek, twórczyni właśnie tej grupy, nauczycielka niesystemowa, była moją i Państwa gościnią. Pozdrawiam serdecznie i życzę dużo sukcesów.
Bardzo dziękuję. Dobrego dnia.
Ja nazywam się Tomasz Słodki i mówię do zobaczenia razem z Camilo Castro. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Camilo realizował wizję. No i z naszego plenerowego studia, które jeszcze 3 dni w Warszawie, mówimy do zobaczenia.